Dzień dobry, proszę Państwa. Jak widać, karty LBGT są już rezygnują powoli z tych kart. Powoli są rezygnowane. Więc trzeba jasno na temat powiedzieć, że nasza akcja się udaje. Oni nie będą mieli funduszy. Otwarta przestrzeń, propsychiatryczne, pro-LBGT-owskie, multikulturalne, lewackie i prounijne. Mówię prounijne. Prounijne zachowanie nie będą już płatne. Są już likwidowane szpitale psychiatryczne coraz bardziej. To się nam bardzo podoba tutaj Narodowej Antypsychiatrii. Więc na razie rezygnujemy z miesięcznic antypsychiatrycznych. Ale miejmy nadzieję, że Marek Majcher nie został zamknięty w psychiatryku. Nie wiadomo nic na dlatego protestujemy przeciwko zamknięciu jego. Nie wolno nikogo zamykać. Oni doprowadzają ta psychiatria do zniszczenia rodzin i osób. Wszystko to, co doprowadzili, to zniszczenie. Wszyscy już mówią, że trzeba się tam bronić, niektórzy uciekają i tak dalej. Bo psychiatria to jest zło. Można ich porównać do Związku Radzieckiego. To Związek Radziecki, który po prostu niszczył, łupił, zabijał i mordował. Tylko teraz robi to po kryjomu. Można by porównać do III Rzeszy i aborcję, i psychiatrię. To zbrodnicze ideologie Adolfa Hitlera i Józefa Stalina. Oni się niczym nie różnią od Lenina, Trockiego i Marksa, psychiatria. Psychiatrzy to są, oni są ten, czy to centrum dzwoni, czy to otwarta przestrzeń, czy to otwarte drzwi. Ale na szczęście ich pieniądze już nie będą mieli. No to tylko rozgrywka polityczna, żeby broń Boże nie stracił. Ale jest jeszcze inna metoda będą. I miejmy taką nadzieję, że tutaj, pokazując i mówiąc, że oni zrobili wielkie zło tutaj, w polskiej ziemi, doprowadzili do tego, do czego doprowadzili. Gwałcą dzieci, mordują, zabijają i doprowadzają do tego, że uciekają ludzie. Tam nie chce nikt być w psychiatryku. I dlatego trzeba doprowadzić do tego, żeby wreszcie tej psychiatrii nie było. Żeby oni byli pokazywani i tak dalej. Według mnie można skasować zawód psychiatry.
No jeżeli ktoś chce być bardziej radykalny, może skasować zawód psychologa. Mała blokada jest, żeby pokazać, co się dzieje. Co oni zrobili? I ten. No, rezygnujemy z miesięcznic antypsychiatrycznych i mamy nadzieję, że Marek Majcher, mój dobry znajomy, nie trafi tam. Tutaj to też był protest ten, żeby wreszcie nigdy w życiu nikt tam nie trafił, nigdy w dziejach, które nadejdą, żeby nikt nie trafił do psychiatryka. Trzeba wreszcie zaprzestać tej psychiatrii. My już musimy skończyć z tymi psychiatrami, psychiatrykami. Psychiatryki wreszcie muszą zostać zamknięte. I właśnie rząd na szczęście do tego dążył. Już 3 dni temu został jeden zamknięty i nie będzie dotacji na otwartą przestrzeń i na inne LBGT psychiatryk, więc kończymy z miesięcznicami. Więc do zobaczenia i miejmy nadzieję, bo to nie jest koniec naszych akcji. Będziemy robić dalsze. No to czołem Wielkiej Polsce i zamknąć psychiatryki na zawsze.